Hejo. Hejo. Co? Ja się nie trzymam, jak idę. A pan dał ten filmik na YouTube? Inna. To takie to
Jak wam się podoba na Rusinowej Polanie?
Fajnie.
A góry, popatrzcie, po prawej stronie widać te najwyższe szczyty tatrzańskie. Tam w chmurach schowane Rysy, Gerlach. A takie trzy górki na prawo, takie tam w głębi, to te, które są bezpośrednio nad Morskim Okiem. Mięguszowieckie szczyty.
Łapy w górę, Wiktoria.
Ale nikt tam nie ma już.